Gitara, siema.
Los tak chciał, że w dokładnie dzień przed Halloween.
Hell win. Znacie angielski. Piekło wygrywa.
Rano szłam sobie po toalecie, szykując się do szkoły, kiedy nagle. Dokładnie to do dzisiaj nie wiem, co się stało, jakbym jakiś replay mogła zrobić, to może. I no nie było zbytnio fajnie, nie mogłam na boki ani nic z tą nogą robić, ani na boki, ani zgiąć czy wyprostować nic. I pewnie bym tam do dziś leżała. Gdyby nie to, że babcia mnie akurat zawieźć do szkoły. Niestety moja babcia miała spine surgery przede mną akurat, więc nie mogła mnie podnieść, tylko strong moral support mi mogła dać, jakim był stanie nade mną i gadanie o kolanie. I tak czekałyśmy na moją mamę, bo ona mi jakoś pomogłaby wstać, ale w międzyczasie był pomysł, aby zadzwonić po karetkę, bo no to trochę mission impossible było jakoś mnie przetransportować z piętra o stromych schodach. No i dzwonimy.
Bajajo, bajajajo.
Nie przyjedzie. Bo jak nie ma zagrożenia życia, że się wykrwania mi po prostu noga mi w każdą stronę wzięła, to spoko, powodzenia z dotarciem. Chciałabym pozdrowić służbę zdrowia, to mi pomogliście. Jak już mnie znieśli i dotarliśmy na SOR. To nie było nic szczególnego, byłam paręnaście razy tam ze względu na moją lewą kostkę, ale żeby po każdej stronie było tyle samo, to za te obite i skręcone lewe kostki jedno prawe kolano do wymiany było. Też dostałam najlepszą rzecz ever, wózek inwalidzki, są super, przynajmniej jak jeździsz na nich parę godzin tylko.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze
I po wyjściu te wyniki dali jakiemuś doktorowi od kolan. I za tydzień mamy do niego przyjść. I ja do tego czasu wylegiwałam się w domu, było ekstra. No może nie aż tak, bo ten doktor tam na tej wizycie miał on nam powiedzieć, czy będę miała operację. I minął tydzień, przychodzimy do niego, oczywiście godzinne opóźnienie i
You
will get operacja.
I w następnym tygodniu operacja. Operacja. Miałem ją na bardzo wcześnie, więc już tam w poczekalni spałam prawie, a moja mama w tym czasie się biła z jakąś babą, bo się wepchnęła. Wzięli nas na salę i już był tam taki chłop rok czy dwa ode mnie młodszy. Przed tymi operacjami trzeba się przebrać w te niebieskie ciuchy, ale mało osób mówi, że trzeba się przedumyć takim specjalnym płynem, tylko problem był taki, że ten chłop, co się przede mną mył, zużył całą ciepłą wodę i zalał wszystko, więc ja na kulach miałam niezły parkour. I czekałam na tą operację, bo byłam druga, potem mnie wzięli i fajnie było, jakbym za kulisami była, potem byłam na tym stole i dali mi tą maskę jak w Młodym Sheldonie, jak mu ząb usuwali, obudziłam się parę godzin później i nie było tak źle. Na początku 2 dzień to był najgorszy dzień w moim życiu, noga bolała ciągle, jeszcze miałam dren w nodze i on mnie tak drażnił, normalnie te pielęgniarki tam musiały co godzinę mi przeciwbólowe dawać. 3 dniami w końcu go zdjęli, ale był on przyklejony taką folią, co jakaś pielęgniarka mi na raz zerwała, mówię wam, tak bolało, że myślałam, że z kością mi wyrwała, potem jej nie widziałam już, mam nadzieję, że ją zwolnili. Wyszłam po 2 dniach i no nie mogłam chodzić ani nic, dlatego za tydzień miałam rehabilitację codzienne do lutego i były wciąż są. Nie będę tłumaczyć, co tam było i co tam robiłam, bo to mega nudne, no ćwiczenia ciągle. Pamiętajcie, kolana zawsze macie dwa. Dzięki za 10 subscribers, zamykam ten kanał.